Wiemy już, w jaki sposób oblicza się wartość kosinusa, tangensa i tangensa, znając sinusa, oraz wartość sinusa, tangensa i kotangensa, znając kosinusa. Teraz zajmiemy się troszeczkę trudniejszym przykładem, mianowicie będziemy wyznaczali, obliczali wartość sinusa, kosinusa i kotangensa kąta alfa, znając wartość tangens alfa. Musimy pamiętać o tym, że jeżeli znamy tangens alfa i chcemy wyznaczyć pozostałe wartości funkcji trygonometrycznych dla tego kąta, to jest to troszeczkę trudniejsze, ale z tą lekcją wszystko się rozjaśni i może wyda się komuś to bardzo proste. W sumie to jest bardzo proste, tylko trzeba pamiętać schemat, w jaki i z jakim trzeba postępować, tak? W jaki sposób się postępuje. No i teraz polecenie jest bardzo proste, znając wartość tangensa alfa, no i ta wartość wynosi jedna trzecia, chcemy policzyć sinus, cosinus i yy, cotangens. Zaczniemy od zapisania czegoś takiego. Yy, co to jest tangens? Pierwszy krok, który musimy zrobić, to zapisać tangensa w takiej formie. Sinus alfa przez cosinus alfa. I to jest jedna trzecia. I wyznaczyć sobie jedną z funkcji trygonometrycznych. Pomnożymy sobie to przez cosinus alfa i będziemy mieli taką informację, że sinus alfa to jest jedna trzecia cosinus alfa. To jest pierwszy krok. Zawsze tak postępujemy. Zamieniamy tangensa na sinus przez cosinus i wyznaczamy sobie sinusa. Drugi krok, który musimy wykonać, to zapisanie jedynki trygonometrycznej, czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden. I teraz my tutaj będziemy zajmowali się, wiemy, że w tym dziale działamy na tym, że wiemy, co to są funkcje trygonometryczne w trójkącie prostokątnym. No i w trójkącie prostokątnym nie mamy żadnego kąta rozwartego, mamy same kąty ostre, tak? I z tego będziemy korzystali troszeczkę później. I teraz kontynuujmy drugi krok. Wiemy, że sinus alfa to jest jedna trzecia cosinus alfa. I wstawiamy sobie tę wartość tutaj. Czyli jedna trzecia cosinus alfa do kwadratu. Tak? To jest ten sam zapis. To jest ten sam zapis. Sinus kwadrat alfa to jest sinus alfa kwadrat, tak dla przypomnienia. No i zastępujemy tego sinusa alfa wartością jedna trzecia cosinus alfa, podnosimy do kwadratu, dodać cosinus kwadrat alfa równa się jeden.
No i teraz podnosimy sobie to, co jest w tym nawiasie do kwadratu, czyli mamy jedna dziewiąta cosinus kwadrat alfa, dodać cosinus kwadrat alfa równa się jeden. Teraz mamy dwie te same funkcje trygonometryczne, więc możemy wykonać sobie dodawanie, czyli mamy dziesięć dziewiątych cosinus kwadrat alfa równa się jeden. No i teraz już jesteśmy w domu, musimy tylko rozwiązać y, to równanie. Wiemy już, jak to robić. Y, dzielimy przez to, co jest tutaj przy cosinus kwadrat alfa, czyli mnożymy przez odwrotność, czyli cosinus kwadrat alfa to jest dziewięć dziesiątych. No i bierzemy z tego pierwiastek, bo chcemy cosinus alfa. No i cosinus alfa wynosi pierwiastek z dziewięciu dziesiątych lub yy, cosinus alfa wynosi minus pierwiastek z dziewięciu dziesiątych. I teraz yy, z wiadomych powodów, gdzie już yy, przerabialiśmy to, że yy, cosinus musimy wybrać dodatni, czyli skreślamy tę odpowiedź i ym, możemy to sobie zapisać jeszcze prościej, to jest trzy przez pierwiastek z dziesięciu. I po usunięciu niewymierności z mianownika otrzymujemy taką wartość. Czyli znamy już tangensa i kosinusa. Co teraz trzeba zrobić? Chcielibyśmy policzyć sobie sinusa. Czyli ile wynosi sinus alfa? Wiemy, że e, tangens alfa, jeszcze raz sobie to zapiszę, to jest sinus alfa przez cosinus alfa. Wiemy, że tangens alfa wynosi jedna trzecia, bo to było dane w naszym zadaniu. I teraz jeśli wstawimy tą wartość, tak? Tutaj to jest trzy pierwiastki z dziesięciu przez dziesięć, wstawimy sobie tutaj, to będziemy mieli jedno równanie z jedną niewiadomą, czyli będziemy mogli sobie wyznaczyć sinusa. Oj, źle narysowałem tę strzałkę, może cofnę. My ma, znamy kosinusa, więc musimy to sobie wstawić tutaj, bo my chcemy znaleźć sinusa, tak? I mamy coś takiego. jedna trzecia równa się sinus alfa przez... I teraz to, co policzyliśmy. trzy pierwiastki z dziesięciu przez dziesięć. I teraz my musimy sobie rozwiązać takie równanie. Ułamek równa się ułamek, czyli mnożymy na krzyż. To razy to, to jest trzy pierwiastki z dziesięciu przez dziesięć równa się trzy sinus alfa. Ale my nie chcemy trzech sinusów alfa, tylko chcemy jeden sinus alfa, więc wystarczy sobie to dwie strony równania pomnożyć przez jedną trzecią. I zostanie nam pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć równa się sinus alfa. Mamy już kolejną wartość. I teraz pozostał nam kotangens. Kotangens alfa. I teraz jeśli ktoś jest sprytny, mówiłem o tym już wielokrotnie, to yy, zauważy, że jeżeli tangens alfa to jest jedna trzecia, to kotangens to jest odwrotność, czyli trzy. I sprawdzimy, czy to naprawdę jest prawda. Tak powinno nam wyjść. I mm, zrobimy to w ten sposób. Wiemy, że kotangens alfa to jest cosinus alfa przez sinus alfa. My wiemy, ile wynosi cosinus alfa. Cosinus alfa to jest pierwiastek z dziesięciu razy trzy przez dziesięć. Yy, napisałem to troszeczkę za nisko. trzy pierwiastki z dziesięciu przez dziesięć to jest nasz cosinus, a sinus to jest pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć. I teraz mamy, zapiszemy to sobie jako mnożenie przez odwrotność, dziesięć przez pierwiastek z dziesięciu, to nam się skraca i otrzymujemy trójeczkę, czyli widzimy, że mamy to samo, tak? I to jest cała filozofia, czyli podsumujmy sobie to, co teraz się dowiedzieliśmy. Jeżeli znamy wartość tangensa, no i mówimy o tym, że alfa to jest kąt ostry, tak? No bo my działamy w trójkącie prostokątnym, alfa to jest kąt ostry, tangens alfa to jest jedna trzecia. Dlaczego alfa jest kątem ostrym? No bo mamy tutaj trójkąt prostokątny, rozważamy to w trójkącie prostokątnym, jeden z kątów jest prosty, no to nie ma możliwości, żeby to były kąty rozwarte. No i to jest, konsekwencją tego jest to też, że wybieramy ten dodatni wynik. No ale co jest pierwszym krokiem? Zamieniamy tangensa na sinus, na sinus przez cosinus i wyznaczamy sobie sinusa. Drugi krok, zapisujemy jedynkę, jedynkę trygonometryczną, podstawiamy to, co sobie wyznaczyliśmy, dodajemy i mamy takie równanie kwadratowe. Dochodzimy do takiej postaci, że cosinus kwadrat alfa wynosi, wynosi tutaj w tym przypadku dziewięć dziesiątych, czyli jest równy jakiejś liczbie. Pierwiastkujemy i mamy dwa wyniki. Skreślamy ten ujemny, no bo działamy w trójkącie prostokątnym, alfa jest ostry, więc wybieramy dodatni wynik. Czyli mamy kosinusa. Teraz nie wiemy, ile jest sinus. Wiemy, że tangens to jest sinus przez cosinus i znamy wartość tangensa, czyli tangens alfa to jest jedna trzecia i to jest sinus przez cosinus. Znamy już kosinusa, to wstawiamy sobie tą wartość tutaj. No i znowu mamy równanie z jedną niewiadomą. Tutaj nie ma już żadnego kwadratu, więc nie będziemy musieli pierwiastkować. Mnożymy na krzyż. Tutaj mnożymy przez jedną trzecią i otrzymujemy sinus alfa. No jak policzyć kotangens alfa? Wiemy, że kotangens to jest odwrotność, czyli mamy już gotowy wynik. Jeśli ktoś o tym zapomni, to może skorzystać z tej tożsamości, że kotangens alfa to jest cosinus przez sinus. I wychodzi dokładnie to samo. I w y, następnej lekcji zajmiemy się takim przykładem, że będziemy znali kotangens alfa Tutaj znaliśmy tangensa, my będziemy znali kotangens alfa i będziemy chcieli sobie policzyć pozostałe wartości funkcji trygonometrycznych dla tego kąta w trójkącie prostokątnym. No i schemat postępowania jest dokładnie taki sam. Tylko że kotangensa zamienimy tutaj tr- troszeczkę w inny sposób, bo kotangens to jest kosinus przez sinus. Czyli zapraszam do kolejnej lekcji, gdzie sobie to przećwiczymy. Metoda jest taka sama, tak jak w poprzednich lekcjach, yy, gdzie znaliśmy sinusa i znaliśmy pewną metodę, później znaliśmy kosinusa i ta metoda była taka sama. To teraz, gdy mamy tangensa, yy, poznaliśmy już met- pewną metodę i przy kotangensie będzie zupełnie tak samo. Ale jeżeli ktoś nie jest pewny, to zapraszam do tej lekcji i sobie to wszystko ładnie przećwiczymy.